Już od ponad piętnastu lat zajmujemy się produkcją i sprzedażą różnego rodzaju płytek w stylu starej cegły. Dziś chciałabym zaprezentować Państwu płytkę w kolorze naturalnym. Jest to wzór starej, oryginalnej dziewiętnastowiecznej cegły z charakterystycznymi rysami i wyżłobieniami. Cegła towarzyszy ludziom od wieków, dlatego też widok ceglanego muru sprawia, że człowiek w jego otoczeniu czuje się dobrze i bezpiecznie. Płytki stara cegła są produkowane z najlepszej jakości materiałów, a ich ręczne wykonanie daje gwarancję niepowtarzalności. W ofercie posiadamy płytki narożne i połówki. Do montażu stosujemy zwykłe kleje do płytek.